Po pierwsze temat. Temat, z którym chcesz pracować. Pobądź z nim. Pomyśl o nim, poczuj, co tam jest. I tak na kilka dni przed sesją. Po drugie, jeśli mówimy o sesji online, to miejsce, w którym ci nikt nie będzie przeszkadzał, nikt nie będzie cię słyszał, ani ty też, rozmawiając głośno czy krzycząc, nie wystraszysz kogoś <laughs> albo nie będziesz ty komuś przeszkadzać. Kolejna rzecz to przestrzeń za ekranem przy sesji online. Parę metrów, tak żebym cię mógł widzieć i żebyś się mogła czy mógł poruszać w zasięgu jakby wzroku. To jest ważne, żebyśmy się widzieli na komputerze, a nie na smartfonie, dlatego że komputer ma większy ekran. I ja się poruszam po swojej przestrzeni bardzo często, a ty po swojej. Więc tak, żebyśmy się mogli widzieć trochę większymi, a nie na malutkim ekraniku telefonu.